Arkadiusz Rogowski, witam Państwa. Gościmy dziś w wyjątkowo malowniczym powiecie jasielskim. Jest to teren pełen kontrastów. Z jednej strony obszar turystyczny z Magurskim Parkiem Narodowym, a z drugiej przemysłowy, bo cały powiat, jak i miasto Jasło należą historycznie do Centralnego Okręgu Przemysłowego. Dziś w programie pokażemy jeszcze jedno oblicze tego terenu, przyjaznego mieszkańcom. Zapraszam.
Powiat jasielski zajmuje ponad 830 km2, a mieszka tu prawie 115 tysięcy osób. W jego skład wchodzą gmina miejska Jasło, miejsko-wiejska Kołaczyce oraz 7 gmin wiejskich: Brzyska, Dębowiec, Jasło, Krępna, Nowy Żmigród, Osiek Jasielski, Skołyszyn i Tarnowiec. Powiat leży na skrzyżowaniu szlaków drogowych i kolejowych w relacji północ-południe i wschód-zachód. Przez jego obszar przebiega droga krajowa nr 28 i wojewódzka 988, a także linie kolejowe Kraków-Sanok-Zagórz oraz Rzeszów-Jasło. Część północna powiatu ma charakter wyżynny, natomiast południowa górski.
Położenie i zróżnicowanie terenu powiatu jasielskiego stwarza szansę na rozwój zarówno przemysłu, rolnictwa, jak i turystyki. Jak wyglądają te proporcje?
No tak, są tereny położone nad rzekami, w dołach jasielsko-sanockich i mamy Beskid Niski od południowej strony i mamy Pogórze Ciężkowickie z górą Liwocz 562 metry. Tu właśnie jesteśmy w Hucie Polańskiej, wioska, która powstała prawdopodobnie, jak legenda głosi, po upadku Konfederacji Barskiej. Tu osiedli konfederaci, założyli tą wioskę i zajmowali się między innymi wytopem szkła. Ta wioska znikła po 1944 roku, ponieważ tu były działania wojenne i dzisiaj mamy odbudowany kościół, który nie był dokończony przed II wojną światową, ale w latach 90. XX wieku został dokończony.
W planach powiatu jest też stworzenie szlaku pątniczego. Jak to ma wyglądać?
Mamy przepiękne miejsca, które stanowią miejsca kultu miejscowej ludności. Zaczynając od Tarnowca, gdzie jest sanktuarium Matki Boskiej, której figura pochodzi z XV wieku prawdopodobnie. Legenda głosi, że wykonał ją mistrz Jan z Lewoczy. Ona znajdowała się w klasztorze karmelitów w Jaśle. Ten klasztor spłonął w XVIII wieku, w drugiej połowie XVIII wieku i ta figura została uratowana i odkupiona od Austriaków i znajduje się w kościele w Tarnowcu i od tego momentu ten kościół stał się takim miejscem pielgrzymkowym.
Powiat jasielski posiada bardzo bogatą architekturę sakralną. Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej Królowej Gór w Skalniku jest jedną z najstarszych parafii na terenie południowej Polski. Łaskami słynący wizerunek powstał w pierwszej połowie XV wieku, ale był kilkakrotnie poprawiany. Pamięć o kulcie Matki Bożej Bolesnej przetrwała w tradycji ludowej. Przed I wojną światową przybywały tu pielgrzymki, gromadziły grekokatolików oraz łacinników. Sanktuarium w Dębowcu ma tytuł Bazyliki Mniejszej Najświętszej Maryi Panny z La Salette. Jest tu łaskami słynąca figura Matki Bożej Płaczącej. Kościół otacza zabytkowy park. Na jego terenie znajduje się kalwaria wzorowana na tej z La Salette oraz źródełko. Miejsce to odwiedza co roku kilkadziesiąt tysięcy pielgrzymów. Prowadzone są tu także międzynarodowe saletyńskie spotkania młodych. Najmłodszym miejscem kultu w powiecie jasielskim jest Sanktuarium Matki Bożej Królowej Pokoju na Górze Liwocz.
W tym sanktuarium zawsze witamy Nowy Rok. Tam na zakończenie Starego Roku jest msza, a później właśnie kapele ludowe śpiewają i mieszkańcy przeważnie gminy Brzyska oraz inni turyści, którzy przyjeżdżają, żeby powitać Nowy Rok na tej górze, razem uczestniczą w nabożeństwie i później w śpiewach już takich ludowych i tradycyjnych, biesiadnych.
Powiat jasielski od lat kojarzony jest z nieskazitelną przyrodą i atrakcyjnymi zabytkami. Prawie 19,5 tysiąca hektarów zajmuje Magurski Park Narodowy. Specjalnie wytyczone szlaki piesze, rowerowe i konne pozwalają na przyjrzenie się występującej tu różnorodnej faunie i florze.
Jeśli chodzi o turystykę, to powiat jasielski kojarzy się przede wszystkim z Karpacką Troją, no i Magurskim Parkiem Narodowym. Ile turystów przyciągają te miejsca?
O, Karpacka Troja to jest stosunkowo niedawno powstały skansen archeologiczny, oddział Muzeum Podkarpackiego w Krośnie. W 2011 roku został otwarty, ale już jest ponad 70 tysięcy odwiedzających rocznie.
Czyli taki turystyczny numer jeden.
Tak, to jest chyba taka nasza wizytówka powiatu jasielskiego, ale również Magurski Park przyciąga coraz więcej. Jednak w Magurskim Parku brakuje takiej podstawowej infrastruktury związanej z parkingami czy z miejscami do chociażby skorzystania z toalet, czy wyrzucenia nawet śmieci. Tego brakuje.
No właśnie, kiedy ta infrastruktura powstanie, bo wiem, że na szczeblu na przykład samorządu województwa bardzo często, coraz częściej się o tym mówi, że takie inwestycje są potrzebne.
Chcemy zadbać o to, aby Beskid Niski został wpisany do specjalnej strefy i wtedy będzie możliwość pozyskania środków, chociażby środków transgranicznych, ponieważ Beskid Niski jest na pograniczu dwóch państw, czyli Polski i Słowacji.
Ważną inicjatywą jest utworzenie Ośrodka Edukacji Ekologicznej w Ożennej. Powstał on w budynku po jednostkach Wojsk Ochrony Pogranicza. Obiekt przejęło starostwo i za ponad 3,5 miliona złotych poddało go gruntownej modernizacji. 85% stanowiło dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
Ośrodek będzie dysponował 42 miejscami noclegowymi, salą dydaktyczną, kuchnią, jadalnią i pralnią.
Jest to nowa inwestycja, kiedyś tam była strażnica, a dzisiaj będzie miejsce do spotkań, do nauki o przyrodzie, o zapoznaniu się również z Beskidem Niskim.
Ośrodek swoją działalność rozpoczął konferencją poświęconą powołaniu transgranicznego obszaru funkcjonalnego Beskid Niski. Będzie to innowacja współpracy w ramach Euroregionu Karpackiego na obszarze trzech powiatów po stronie polskiej i słowackiej.
Powoływanie transgranicznych obszarów funkcjonalnych jest konieczne do tego, żeby jeszcze bardziej integrować obszary przygraniczne, żeby jeszcze skuteczniej rozwiązywać wspólne problemy i jeszcze efektywnie wdrażać także programy i pozyskiwać środki z Unii Europejskiej.
Deklarację podpisali starostowie powiatów jasielskiego, krośnieńskiego i gorlickiego, a ze strony słowackiej burmistrzowie Stropkowa, Bardejowa oraz Świdnika.
Bardzo oceniamy tej inicjatywy i to, że ten pomysł przyjechał z polskiej strony, bardzo się nam to podoba i będziemy na pewno wspierać te inicjatywy.
Transgraniczny obszar funkcjonalny z powodzeniem działa między Włochami a Słowenią. Polsko-słowacki będzie drugim w Unii Europejskiej.
Jak udaje się współpraca transgraniczna ze Słowakami?
Właśnie dzięki temu programowi transgranicznemu Polska-Słowacja jest zbudowana droga do Niżnej Polanki, czyli jest możliwy przejazd z Ożennej na Słowację przez przełęcz Beskid. To kiedyś była droga błotnista. Mamy również kilka projektów na drogach powiatowych. Jeden jeszcze wielki projekt to jest ze znanego miejsca pielgrzymkowego, czyli od Sanktuarium w Dębowcu w stronę Folusza. Też projekt zrealizowany ze środków transgranicznych. I obecnie jest kontynuowany projekt transgraniczny w samym mieście Jaśle, przedłużenie drogi 992, czyli Jasło-Ożenna, ale nie w stronę granicy, tylko właśnie w stronę miasta, w stronę centrum. 2 kilometry bardzo pięknej, nowoczesnej drogi z pasami serwisowymi i z drogą rowerową. I w takich mniejszych sprawach mamy kilka zrealizowanych projektów w zakresie dziedzictwa kulturalnego, w zakresie szkolenia.
Jasło od wielu lat określane jest mianem stolicy odrodzonego polskiego winiarstwa. Jasielskie wino nie tylko cieszy się ogromnym uznaniem środowiska winiarskiego w kraju, ale też za granicą. Międzynarodowe Dni Wina w Jaśle odbywały się już po raz 13. To jedna z największych imprez winiarskich w kraju. Coraz więcej osób decyduje się także na uprawę winorośli. Dla jednych winiarstwo jest pasją, dla innych przerodziło się w sposób na życie.
Jan Kruczak prowadzi w Zarzeczu półhektarową winnicę. Produkuje wina białe, czerwone i różowe.
Powiat jasielski nazywany bywa stolicą polskiego winiarstwa. Jak dużą cegiełkę do tego dorzuciła Pana winnica?
Ta nasza winnica w takiej pięknej miejscowości Zarzecze koło Jasła, no jest jedną z wielu, które w ostatnich latach powstało w tym rejonie, wokół Jasła. Około kilkunastu pięknych winnic już jest. I tu, gdzie jesteśmy, to jest winnica no, nieduża, do około pół hektara. Uprawiamy tutaj kilkanaście odmian winorośli, białych, czerwonych i różowych. Tu, gdzie teraz się znajdujemy, są nowe nasadzenia francuskiej odmiany Sauvignon Gris. To jest taka przyszłościowa nasza odmiana, znaczy francuska, ale tu u nas uprawiana. W większości na wina białe to mamy odmiany jak Seyval Blanc, Bianca, Solaris, Muscaris. Natomiast win czerwonych Leon Millot, ostatnio Regent i ostatnio wprowadzone Salome, to jest taka szwajcarska odmiana. Tereny są bardzo korzystne tutaj w rejonie Jasła. Chodzi o orientację tutaj wschód-zachód, żeby było odpowiednie nasłonecznienie, odpowiednie nachylenia, także dobór gleb, doskonałe warunki tutaj są.
Produkuje Pan dla siebie, czy też na sprzedaż?
Sprzedaję i dla siebie, no i oczywiście już mamy zgłoszoną licencję na sprzedaż alkoholu oficjalnie. Także i do restauracji niektórych, i głównie na targach winiarskich. W Jaśle, Jasło słynie zresztą. Teraz były 14. Międzynarodowe Dni Wina w Jaśle. Także że Najlepsza promocja Jasła.
Najlepsza promocja.
I także, że tutaj się koncentruje akurat właśnie ten świat winiarski cały. Bardzo dobre perspektywy rokuje na przyszłość.
W powiecie jasielskim kultywowana jest ludowa tradycja. Działa tu wiele muzycznych zespołów regionalnych, które prezentują swoje umiejętności na różnego typu festiwalach. Do jasielskiego kalendarza wydarzeń wpisany jest m.in. Festiwal Folkloru Karpat w Trzcinicy. Częstym gościem na festiwalu jest zespół śpiewaczy Liwoczanie z gminy Brzyska. Łączy ich pasja do śpiewania. Prezentują utwory ludowe i biesiadne. Spełnili także swoje największe marzenie i nagrali płytę.
Ile osób liczy zespół Liwoczanie i jakie obrzędy, tradycje kultywujecie?
Na obecną chwilę nasz zespół liczy 16 osób, łącznie z Natalią, która nas wspiera muzycznie na skrzypcach. Kultywujemy nasze tradycje ludowe, nasze liwockie piosenki ludowe. Staramy się odtworzyć te stare, takie wykopane spod ziemi, ale i też sami piszemy teksty na potrzebę chwili, na potrzebę imprezy. Staramy się, żeby to, co jest nasze, to, co nam w sercu gra, przekazać ludziom, żeby słyszeli to, co kochamy. To jest nie pasja, bo pasja to jest męka, to jest to, co lubimy robić, to jest nasze zamiłowanie i staramy się to robić jak najlepiej.
Rzadko się zdarza, że w tego typu zespołach pojawiają się osoby bardzo młode.
To jest moja wnuczka, Natalia. Powiem, że jest bardzo zaangażowana w to, co robi. Nawet wręcz się wykłóca o to, że jeżeli gdzieś występujemy, a ona nie może, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, a ona nie może, to jest awantura, że ona jest liwoczanką, że ona sobie tego życzy, że ona chce być z nami. Co mnie bardzo cieszy i mam nadzieję, że tak będzie zawsze.
Powiat jasielski ma charakter przemysłowo-rolniczy. Przeważają tu gleby urodzajne, głównie w dolinach rzek i okolicach Jasła. Michał Potera prowadzi w Starym Żmigrodzie 20-hektarowe gospodarstwo. Robi to z dużym powodzeniem, czego dowodem jest zdobyty tytuł Aktywny Rolnik Województwa Podkarpackiego, przyznany przez Podkarpacki Oddział Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Ma pan dopiero 32 lata, gospodaruje pan na trudnym terenie, a mimo to jest pan już stawiany za wzór rolnika. Jak się to robi?
No wie pan, nagrodę otrzymałem 2 tygodnie temu dopiero. Została przyznana przez agencję. Zacząłem gospodarować w 2010 roku. Wtedy rodzice przekazali dla mnie gospodarstwo. Oni otrzymali rentę strukturalną z tego tytułu.
Korzystał pan z młodego rolnika, z modernizacji gospodarstw rolnych, ale także z programu rolno-środowiskowego. Który z tych programów pomocy był dla pana najważniejszy dla rozwoju gospodarstwa?
Najbardziej pomocnym to był nie tylko jeden program, tylko program Młodego Rolnika i modernizacji, bo one się jeden z drugim zazębiały, bo z jednego skorzystałem, dostałem premię w kwocie 75 tysięcy, za którą zakupiłem bronę talerzową, siewnik i kosiarkę, a przy modernizacji właśnie zakupiłem prasę zwijającą, owijarkę i przenośnik ślimakowy. Także te programy, można powiedzieć, że najbardziej pomogły mi, aczkolwiek programy rolno-środowiskowe są też bardzo pomocne, bo One cały czas, co roku dostarczają jakieś tam kwoty pieniędzy. One się łączą razem z dopłatami bezpośrednimi. Także te kwoty to może nie są aż takie duże, ale przynoszą pieniążki co roku. Tutaj na naszym terenie jest bardzo trudno gospodarować. Gleby, jakie tutaj występują, to tylko czwarta, piąta klasa. Część działek jest objętych programem Natura 2000. Także no samo to mówi też, że te tereny nie są takie łatwe.
To zresztą jeden z powodów, dla których postawił Pan na produkcję zwierzęcą.
Tak, na produkcję zwierzęcą, ale głównie bydła opasowego, bydła mięsnego. To też dlatego, że na moim terenie, terenie mojej wioski, mojej gminy, areały działek są bardzo małe. Dlatego to jest najłatwiej wykorzystać, bo tak jak w innych terenach, bardziej w Bieszczadach, jest łatwo wypasać krowy czy jak. A u mnie ja niestety muszę bazować na tym, że wszystką paszę dowożę do obory.
Na terenie powiatu funkcjonuje około 5,5 tysiąca podmiotów gospodarczych. W większości są to firmy rodzinne. Kazimierz Dziedzic prowadzi w Jareniówce chłodnię Karen Fruit. Nowe maszyny i urządzenia zakupił dzięki dotacji z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Jak ważna dla rozwoju Pana chłodni była pomoc Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa?
Było to bardzo ważne z tego względu, że brakowało miejsca na skład i brakowało innowacji, czyli sortera, który pomógł nam bardzo dużo. No i chodziło o jakość towaru. U nas w chłodni przechowujemy owoce i warzywa, które produkujemy sami. Nie kupujemy z zewnątrz gotowych wyrobów, tylko sprzedajemy to, co produkujemy tutaj na miejscu.
Jak długo mogą tutaj leżeć?
Do 2 lat. Tyle jest okres gwarancji. Sorter był potrzebny po to, żeby podnieść jakość towaru i wydajność, bo mamy możliwości przerobu w granicach 3-4 tysiące ton rocznie robimy owoców i warzyw i ten sorter był niezbędny.
Połowę środków musiał Pan włożyć swoich.
50% miałem udziału własnego, a 50% dostałem dofinansowania. Była to inwestycja bardzo duża w stosunku do mojej firmy, no bo całość inwestycji przekroczyło 5 milionów złotych.
Ile dzięki temu powstało nowych miejsc pracy?
Dzięki temu powstało 5 nowych miejsc pracy, bo mamy możliwość mrożenia i jednocześnie sortowania do gotowego wyrobu. No i podniosło możliwości składu, bo wcześniej to musieliśmy korzystać z firm, które nam składowały, to było to bardzo kosztowne, a w tej chwili tutaj możemy zaskładować 3000 ton mrożonki.
Jakie dalsze plany na rozwój?
Dalsze plany na rozwój, no chcielibyśmy uzyskać dofinansowanie na fotowoltaikę.
Jakiego typu wsparcie zapewnia agencja rolnikom przetwarzającym swoje produkty?
To już kolejny nabór jest na program, który dotyczy przetwórstwa, tego małego przetwórstwa, czyli dotyczy rolników, którzy są ubezpieczeni w KRUS-ie w pełnym zakresie, ale to mogą też być rolnicy ubezpieczeni w KRUS-ie na wniosek. Rolnik, jego współmałżonek czy domownik może uzyskać wsparcie na przygotowanie produktów do sprzedaży, przetworzenie tych produktów, zamrożenie, ale też na różnego rodzaju programy komputerowe, które będą obsługiwać te programy w kwocie 500 tysięcy. To jest taki program bardzo ważny, bo jak wiemy, wielu rolników narzeka, że jest bardzo niska opłacalność produkcji. Żeby wesprzeć rolników w tym działaniu, żeby zwiększyć ich dochody, agencja zgodnie z harmonogramem w listopadzie uruchomi ten program. Dotyczy też rolniczego handlu detalicznego, czyli takiego wsparcia również pomocnego dla rolników, żeby skrócić tą drogę od rolnika do konsumenta poprzez właśnie sprzedaż bezpośrednio do restauracji, do żłobków, do sklepów, do szkół, tych wytworzonych przez siebie produktów albo też wyprodukowanych przez siebie produktów.
A na co rolnik może przeznaczyć to wsparcie w ramach tego programu?
Na modernizację już istniejących albo też na rozbudowę nowych, ale też przede wszystkim na zakup maszyn. Muszą być to nowe maszyny do przygotowania do sprzedaży, do zamrożenia, do przetworzenia. Może być nawet i taka sytuacja w ramach rolniczego handlu detalicznego, że rolnik może we własnym domu przygotować jedno pomieszczenie, na przykład kuchnię, do przygotowywania posiłków i do sprzedaży tych posiłków. I tutaj może uzyskać wsparcie do 100 tysięcy. To jest bardzo ważne. Oczywiście nie może być to połączone z jego kuchnią, tylko musi być to wydzielone miejsce na przygotowanie tych produktów powstałych z przetworzenia. Ale ważne jest, że tutaj w swoim obiekcie nie musi tego jakby prosić się i zgłaszać. Wystarczy tylko zgłoszenie do sanepidu, jeżeli to są niemięsne produkty, a jeżeli to będą produkty mięsne czy pochodzenia zwierzęcego, to musi być zgłoszenie do weterynarii.
Firma Elektro z Tarnowca przetwarza rocznie około 600 ton zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Teraz poszerza swoją działalność dzięki dotacji z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Od kiedy prowadzi Pan tą firmę? Jak to się zaczęło?
Historia firmy sięga roku 2012, kiedy to zaintrygowany pędem do ekologii, do ochrony środowiska postanowiłem utworzyć firmę, która zajmie się przetwarzaniem zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego.
W którym momencie zdecydował się Pan po sięgnięcie po środki z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i na co Pan je wykorzystał?
W którymś momencie rozwoju firmowego doszedłem do wniosku, że trzeba spróbować wyższego poziomu przetwarzania, recyklingu i pomysł obejmował przerabianie, przetwarzanie odpadów kabli, odpadów tworzyw sztucznych zawierających metale i po przeanalizowaniu całego problemu pomyślałem, że warto by było sięgnąć po dofinansowanie zewnętrzne. To było dofinansowanie około 200 tysięcy złotych i zadanie obejmowało zakup maszyn i wdrożenie tych maszyn do przetwarzania odpadów tworzyw sztucznych i metali, głównie kabli elektrycznych. Takie zadanie obejmuje zakup poszczególnych maszyn. Proces polega na rozdrobnieniu tych przewodów do określonej struktury, a później rozdzieleniu w specjalistycznej maszynie na miedź i tworzywa sztuczne.
I to jest ten produkt końcowy?
Tak, produktem końcowym jest granulat miedziany oraz granulat tworzywa sztucznego. Obydwa te materiały mają ponowne zastosowanie, czy to hutnicze, czy to w branży tworzyw sztucznych.
Sięgając po dotację z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, zobowiązał się Pan do stworzenia nowych miejsc pracy.
Tak, realizacja programu spowodowała, że utworzyłem 3 nowe miejsca pracy. Oprócz tego zatrudniam 14 osób i oczywiście w przyszłości dalej mam zamiar zatrudniać kolejne osoby. Zakład działa rozwojowo, więc chcę, żeby ci ludzie mieli tutaj zatrudnienie.
Anna Staniszewska z Bieździedzy zajmuje się obsługą zawodów jeździeckich. Rozwój firmy był możliwy m.in. dzięki dotacji z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Jaką kwotę udało się Pani pozyskać z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i na co Pani przeznaczyła te pieniądze?
Udało mi się pozyskać 100 tysięcy złotych. Całą tą kwotę przekazałam na zakup sprzętu, między innymi na przeszkodę sponsorską, na sprzęt do pomiaru czasu Algę, również na telebim, mobilny telebim LED, który jest o wymiarach 3 na 2 metry. Jest on przewożony na platformie takiej, na przyczepie mobilnej. Został zakupiony również laptop, lampy solarne, projektor, przyczepa do przewozu koni oraz innych zwierząt.
Czyli można powiedzieć, że jest to sprzęt niezbędny do przeprowadzenia zawodów jeździeckich.
Tak, tak. Oczywiście bez tego sprzętu nie da się przeprowadzić takich profesjonalnych zawodów jeździeckich.
Czy tutaj w powiecie jasielskim odbywają się właśnie takie zawody?
Tak, odbywają się, zaczynają się odbywać w związku z tym, że na naszym terenie powstają nowe stajnie, więc po prostu uczestnicy chcą sprawdzić swoje umiejętności. Dlatego najlepiej jest to zrobić na zawodach.
A czy jeździectwo jest dzisiaj w ogóle popularne tutaj w naszym regionie?
Wydaje mi się, że na naszym regionie jest bardzo popularne i bardzo się rozwija.
Pięknych i ciekawych miejsc w powiecie jasielskim, które warto odwiedzić, jest oczywiście dużo, dużo więcej. A w kolejnym odcinku programu Wprowadzamy Zmiany zapraszamy do podróży po gminie Przecław. Do zobaczenia.